Się Panu, bracia i siostry. Na początek chcę Wam powiedzieć, że mam trochę stresa, ponieważ może nie dlatego, że trzeba powiedzieć kazanie dla tak wielkiej liczby ludzi z różnych zakątków naszej pięknej ojczyzny, tylko z tego względu, że przybyliście tutaj, aby się wspólnie modlić i też swoim groszem wesprzeć dzieło remontu naszej bazyliki, a mówi się wśród księży, jaka gadka, taka składka. Przejdźmy zatem do konkretów. Przygotowałem się do tego kazania i chcę zacząć w zasadzie od końca. Zacznij od zmartwychwstania, od pustego grobu, od Matki Boskiej radosnej. Wtedy nawet krzyż ucieszył, jak perkos dwuczuby na wiosnę. Anioł sam wytłumaczy jak trzeba, choć doktoratu z teologii nie ma. Grzech ciężki staje się lekki, gdy się świntuch rozpłacze. Nie róbcie beksy ze mnie, mówi Matka Boska. To kiedyś, teraz inaczej. Zacznij od pustego grobu, od słońca. Ewangelię czyta się jak hebrajskie litery. Od końca. Nie ma lepszej rzeczy, która by pasowała na wstęp do tego kazania, niż ten wiersz poety księdza Jana Twardowskiego. Nie ma lepszego sposobu, jak zacząć od zmartwychwstania i od pustego grobu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Bo to jest istota i sens całego naszego życia i całej naszej wiary, i każdego rozpoczęcia, i każdego zakończenia sezonu. Właśnie tak. Od tej prawdy, że Chrystus zmartwychwstał. A my jesteśmy tego świadkami, aż po krańce świata. Tam, gdzie nas drogi nasze prowadzą i na czterech, i na dwóch kołach, i na dwóch nogach. Jesteśmy świadkami zmartwychwstania Pana. Jednakże to nie jest koniec. Chyba utarło się w naszej świadomości takie nauczanie o Panu Jezusie, który przyszedł na świat, bo kochał ludzi, czynił cuda, chleb rozmnażał, wskrzeszał zmarłych, uzdrawiał, ale na końcu go ukrzyżowano. Umarł, złożono go do grobu i koniec. Ale ten grób jest początkiem. Stając przy tym pustym grobie, odkrywamy na nowo sens swojego życia. I tyle przeżyliśmy pięknych chwil przez całe Triduum Paschalne i tyle przeżyliśmy radości wielkanocnej, która właśnie płynie z pustego grobu.
A ta radość wiąże się z nawróceniem, że grzech ciężki stał się lekki, bo wziął ten ciężar na siebie nasz Pan Jezus Chrystus, aby to przybić do krzyża, a nam dać te dary, które przyniósł po swoim zmartwychwstaniu swoim uczniom do wieczernika. Przyniósł im pokój, przyniósł im moc, aby świadczyli wobec Niego w swojej posłudze i w swoim głoszeniu Ewangelii. I nic się w tym względzie nie zmieniło. Chrystus zmartwychwstały przynosi i nam dzisiaj zebranym w tym wieczerniku swoje dary, pokój, radość i moc, abyśmy świadczyli wobec drugiego człowieka o Bogu, który jest miłością, i abyśmy świadczyli wobec siebie, traktując siebie z prawdziwą chrześcijańską życzliwością i miłością bliźniego. Bardzo dużo możliwości mamy, aby świadczyć wobec drugiego człowieka przez zwyczajne zachowanie na drodze pełne kultury i szacunku do drugiego człowieka. I warto, abyśmy dzisiaj podjęli takie konkretne postanowienia, aby nie trąbić bez potrzeby na drugiego, aby nie podganiać, aby wstrzymać się na chwilę. Każdy zdąży, jeśli będzie zachowywał się roztropnie i z miłością do drugiego człowieka. Dzisiejsza uroczystość gromadzi nas tradycyjnie po raz czternasty dzięki zaangażowaniu wielu ludzi, przede wszystkim Marka, który dba o to z całą swoją rodziną, aby kontynuować ten rozpoczęcia po raz czternasty już i ufamy, że to będzie trwać, bo to jest nam potrzebne, abyśmy zobaczyli, jak nas jest dużo, abyśmy zobaczyli, że motocykliści, pasjonaci to ludzie wielkiej kultury, wielkiego taktu, wielkiego szacunku dla siebie. I pośród tych wielu rzeczy, które nas w codziennym życiu dzielą, to niech nas łączy właśnie ta pasja. Niech nas łączy zawsze rozpoczęcie sezonu u stóp Matki Bożej Pani Bocheńskiej. Amen.